Cześć wszystkim, z tej strony Poziomka, a oto kolejny odcinek z gry Ratatuj. Moi drodzy, idziemy tam, gdzie prowadzi nas nos. Czyli tam. <laughs> Czyli na piec. Opuszczona kuchnia.
Reszta już wyszła. Musisz się tam dostać i pomóc przyjacielowi dokończyć danie. Ostatnia rzecz, jakiej nam trzeba, to utrata tej restauracji i dostaw jedzenia.
Gdy chodzi o gotowanie, to zawsze jestem gotów.
Ten człowiek wciąż tu jest i wpadł w amok. Musisz znaleźć sposób, żeby go stąd wywabić. Co powiesz na łazienkę?
Tatku, bez obaw, poradzę sobie.
To tak mało przyjacielskie, czekajcie, teraz będzie misja popraw pop filter. Udało mi się i nawet nie spadł. Nie spadł. Wow. Co to znaczy, że wpadł w amok?
Och, biedny Linguini. Inni szefowie zostawili go, żeby sam dokończył danie.
Ale to jest finał?
Ale nieszczęście jednego szefa jest okazją dla innego.
To jest finał?
Musisz mu pomóc. Remi, jesteś gotów?
Czekaj, co? Wait. Ja już nie pamiętam tej gry. Czekajcie. Czy to jest finał gry? Nie. No way. Ta gra... Co? Mordo. Ja już jestem głupia. Zagrajmy sobie kiełbasa Shenanigan. Shenanigan? A to nie rasistowskie? W dzisiejszym czasie już ktoś by się doczepił do drugiego członu, nie żeby coś. Co z tego, że to pewnie nazwa własna. Czyli dzisiaj temat grilla?
Możliwości kulinarne są tutaj nieograniczone.
Kurde. Powiem wam tak. Pamiętacie, jak byliśmy chyba w krainie mięs? O ile dobrze pamiętam, powiem wam, moi drodzy, że chyba
Świetnie!
nie ma mięsa, którego bym nie zjadła z grilla. Bo ja totalnie widzę różnicę smakową między boczkiem. No dobra, nie.
O, tak!
Przepraszam, skupiłam się zbytnio. Bo może za mocno powiedziane, że nigdy, ale tak szczerze, boczek normalnie nie lubię, bardzo nie lubię. Ale taki boczek z grilla to ja jeszcze bym zjadła. I teraz się tak zastanawiam, jaka jest magia grillowanego jedzenia, naprawdę. I sobie myślę, czy jest coś takiego, czego nie zjem z grilla.
Może jak coś mi wpadnie do głowy, to to powiem, ale na przykład bekonu. Bekon ja na przykład właśnie nigdy nie jadłam, albo jak w sumie jak jadłam, to jadłam właśnie takie bardzo niedobre, że mi wręcz nie smakowały.
Dziękuję.
I zjadłam raz u kumpeli na grillu i o matko i córko, jakie to jest dobre. Ale tak, jeżeli chodzi o grilla, no to moi drodzy, taki top of the top, jeżeli chodzi o grilla w moim przypadku, no to ja chyba jestem najbardziej fanką karczku.
Świetnie!
Karczek z grilla to jest życie. Ale tak to po karczku chyba dalej od razu będzie kiełbasa. Wydaje mi się, że kiełbaska. Taka najzwyklejsza.
O, tak!
Muszę przyznać, że mam jakieś takie też dziwne upodobanie do białej kiełbasy, ale taka kiełbaska, wiecie, chyba podwawelska, albo w ogóle, no taka typowa grillowa polska kiełbacha. To jest coś, czego potrzebują moje kubki smakowe w lato albo wiosną, kiedy jest sezon grillowania.
Dziękuję.
No, uwielbiam. Po prostu grill jest magiczną rzeczą, to prawda. Chciałabym mieć taki, wiecie, grill domowy pokroju takiego, że wiecie, że mogę sobie... <laughs> Wiedziałam, kurde, ale nie pomyślałam. Bardzo źle. Jest bardzo źle. I ja tam byłam? Czy... Chciałabym wiedzieć, gdzie mam iść. Ty, no nie wiem. Którędy ja przyszłam? Dobra, teraz już wiem. Przynajmniej już wiem, którędy przyszłam, ale co mi to da, jak ja tam pójdę, bo oni czasem lubią mnie niefajnie teleportować. Chyba pod górkę ja nie przejdę. Czy przejdę? Dobra, idziemy tam. Najwyżej będzie na mnie. Jeżeli chodzi jeszcze dalej o mięso. Kurczak z grilla. To jest życie, moi drodzy. Kurczak z grilla to jest totalnie też szef totalny.
Świetnie!
Ile on razy zrobi po prostu, wiecie, furorę na imprezie. Matko, zjadłabym sobie takie mięsko z grilla. Naprawdę. Albo burgery z grilla. Chociaż jedyne jakie jadłam to takie biedronkowskie. No to wiecie, jak takie prawdziwe mięcho musiałoby dobrze smakować na grillu. Matko i córko. I need grill. Klikałam! No to można spaść od kiedy? Dobra, widzimy się w tamtym miejscu.
Dobra, wcześniej gdzieś tutaj mi się zginęło. No. No to mam. Też bym prawie zginęła znowu.
Dziękuję.
Szaszłyki też są super, matko. Szaszłyki z pieczarami, kurczakiem, cebulą, cukinią, o tak, cukinia to jest to. <laughs> Pamiętam, jak miałam sesję na studiach i nagle wróciłam na Hawirę, a tam tylko moja siostra ze swoim chłopakiem, a oni zrobili takiego potężnego grilla. I ja miałam takie... Jak to?
Świetnie!
I wiecie, ja byłam tak nakarmiona, głodna studentka, wraca o 21:00, dostaję masę jedzenia, miałam się w ogóle <laughs> uczyć na egzamin, czajcie to? A skończyło się tak, że wypiłam z nimi drina i <laughs> się nic nie uczyłam.
O tak!
I zdałam ten egzamin na 4,5 albo 4, już nie pamiętam. Kto pamięta oceny? Wiem, że na pewno to nie była trójka ani piątka, więc no. Ale no, i to była taka, wiecie, bezpieczna ocenka, taka o, w sam raz. I tak mi nici z tego, bo nie powiem, miałam coś takiego, że w sumie mogłam złożyć podanie o stypendium, którego i tak bym nie dostała, ale mogłam, mimo wszystko mogłam. I przeczytałam, ile papierów trzeba wypełnić, to już mi się nie chciało. <laughs> Jednej gwiazdki nie wzięłam, no trudno, ale zwiedziliśmy ładnie świat. Matko, muszę sobie kupić, muszę namówić rodzinę, żeby kupić ten taki grill do kuchni. I będę se robiła dobre jedzonko. Se! Kurde, jaki akcent. Se zrobię. Dobra. Hihi. Idziemy tam w takim razie. Krewetki. A ty co tu robisz?
Jedzonko to pychotka.
Siema!
Bez dwóch zdań pychotka.
Git.
Musimy się pozbyć tego człowieka.
Wow.
Ale jak?
Jaka muzyka.
Ej, zwab go do spiżarni. Tam go zamkniemy.
Tak, tak, to jest finał. Finał. I ja w taki fikuśny sposób mam go zwabić? <gasps> Odkurzacz.
Niektórzy ludzie nas lubią, ale ten z całą pewnością nie. Uff, udało się.
On nie idzie w moją stronę, co ja mam?
Że ja? Mam sosik. Więc jest dobrze. Smacznego. Aha, i mogę już wziąć puchę, okej.
O, tak.
Po prostu będę się użerała z krabikami. Mniam, mniam. Ale zobaczymy, czy to będzie ostatni odcinek, tak szczerze. Zobaczymy, zobaczymy. Bo może podzielę, można i tak, nie? Śmieszne.
Załatwione, maestro.
Po prostu homar na homara. A nie odzyskam mojego... O, ciena. Chyba stałam na tym miejscu. Łamatko. Kto to wylał? Ja nie mogę, jaki pacan. Wszędzie są, wszędzie. Ugh. Gdzie... Czemu on mnie widzi? Wow. Utknęłam. Mhm, dobra. Nienawidzę tych krabów. Po prostu rrr. Mas. Zjedz se. Ciekawe, czy to jest gorące. Bo tak w sumie Remi wydaje się na niewzruszonego. I nie wiem, czy tak powinno być. Jedliście kiedyś homara? Ja nie. Już to widzę. Dobra. Tutaj jest. I te pułapki. Szklana pułapka.
Jest jeszcze gdzieś to dziadostwo? O, poszedł se. Nie zaatakował mnie. A mógł? A mógł. I teraz będzie odkurzacz. Yeah! Już myślałam, że spadnę. Dawaj! <laughs> A nikt go nie usłyszy. Zginie w tej... Dobra, wiemy, że nie zginie. Pięknie.
Kto jest szczur? Jam jest szczur.
Para pa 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 pa. Wow. Łatwo o krzywdę. Cześć Twitch.
Remi, w kuchni roi się od pułapek. Zrób coś. Użyj łyżki, żeby je unieruchomić, albo zwab tam wroga.
Spoko.
Biorę się do roboty.
Chyba wolę wrogów.
Nigdy nie sądziłem, że bycie szefem kuchni może być tak skomplikowane i niebezpieczne.
Jeszcze ja w to wpadnę. No hono. Jakie to jest głupie.
Bułka z masłem.
Przestraszyłam się tego. Naprawdę się tego przestraszyłam.
Żyję pełnią życia.
Co tam jest? Aha. Super. Wypadałoby wziąć łyżkę. O. No proszę. Okej, jest sobie Colette. Dawaj. Pięknie. Cześć. Zgubiłam krewetę. A tu jest. Chodź tu. <laughs> Boję się. Pięknie. Dobrze. Jeszcze jakieś pułapki? O kurde. To się załatwiłam. Kryję się przed tym dziadostwem. Ty, łyżka. Super.
Tyle ta. Dawać mi łychę, czy ona się nie respawni. Aha. Cześć. O matko, z każdej strony. Łatwo? Ale uciekłam. Matko, hop chce wiedzieć tylko, gdzie ta pułapka. A był swego czasu taki serial z Kuleszą. I był to jeden chyba serial taki polski, który był w stanie naprawdę mnie zainteresować. Muszę przyznać, że miał w sobie coś. Nie mogę stwierdzić co, ale drugi sezon, dobra. Drugi sezon był niefajny. No. Zrobiłam facepalma. Ale pierwszy był spoko, podobał mi się. Teraz jest ten taki Herkules, czy jak to się tam nazywa. Nie oglądam żadnego odcinka, ale też wydawało się spoko. Nie wiem, czemu w sumie nie oglądałam jeszcze. Może czas to zmienić? Udało się. To było przypadkiem trochę. Ale damy radę. Dobra, lecimy z tym.
Świetnie!
Łup.
Potrzebna jest jej książka z przepisami Gusto. Przynieś jej książkę z biura.
Dobra. Jestem najlepszą sekretarką ever. Dam radę. Colette, chilluj.
Już biegnę.
<laughs> Jaki agresywny.
Bardziej gotów już być nie mogę.
No ta. Dobra, teraz będzie zabawa. Będzie magia. Patrzcie na to. Patrzcie tylko na to. To musiała przebiec z tym. Łomatko. W sumie ja to tak zbieram, a tak mi zależy na tym wyniku, że wcale.
Świetnie!
Dobra, masz, zryj sobie.
O, tak.
Ej, ale... O.
A masz! Bum, maleńki!
Był maleńki. To też mu powiedziałam.
Załatwione, maestro.
Maestro muzyka. Potrzebuję łyżki. Bo nigdy tych dziadostw nie O! Łatwo.
Pomożesz?
Siema. <laughs> Byłam pierwsza.
Dobra, dobra.
Przynajmniej sobie zginęło. Ej, tam coś jest na górze. Szybko, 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 szybko.
To nie mogło być proste, prawda?
Dobra. Okej, teraz łycha.
Nigdy nie sądziłem, że bycie szefem kuchni może być tak skomplikowane i niebezpieczne.
I'm back. O, dobra.
Dziękuję.
Czmych, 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 czmych. Kurde. Super. Polecam się każdemu. Wow, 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 wow. Super. No to już sobie zginęłam. Ale on mi się jakoś nie łapie od dzisiejszego odcinka, zauważyłam. Nie podoba mu się to. Zrobimy to powoli. Pozbędziemy się wszystkich. No, prawie mi się udało. O, tam jest walka o baterię. Dobra. Ła! U. Ale zrobimy to tak.
Świetnie!
Przynajmniej coś mi się tutaj fajnego przytrafiło. I coś tam dałam radę wykombinować. Okej. No. Było blisko. So close. Dobra, po kolei. Bo wiem, że muszę tak to iść jeszcze raz.
Panuję nad
Ale w sumie po co mi to? Ale dobra, przynajmniej mieliście taki, wiecie, mini explore. <laughs> Życie. No nie zbiorę wszystkich. Złapię wszystkie Pokémon. Ja już przeszłam raz tę grę. Remi. Na 100%, więc wiecie.
<laughs> No nieźle. No to ładnie. Siuk. Pyk. Hop. Hop, hop. Rk. Wow. Hop. Ui. Mamy to. I na dół. <laughs> O matko. Jestem ciekawa, kto się zaśmiał, bo ja mimo wszystko się zaśmiałam. Ale ja nie spodziewałam się takiego obrotu zdarzeń. Szczerze, nie wiedziałam, że to jest w ogóle możliwe. A tu jednak, widzicie, lubię zaskakiwać. Kontenciara. Skryjmy tę puszkę tutaj. W bezpieczne miejsce. Przynajmniej tu nie ma krabików. Coś nowego, coś nietuzinkowego, nieszablonowego bym nawet powiedziała. Prawie spadłam. Ej, a to powinno stawiać chyba opór, nie? Czy nie? Ja cię, jakie obrazy. A czemu tu nie ma żadnych gwiazdek? Tylko w kuchni takie szmery bajery? O, mamy książkę. <laughs> Jak walczy. <laughs> Z bara. To jest to... Ale pachnie. Dobra, moi drodzy, ale na ten moment kończymy ten odcinek. Następny będzie w takim razie finałowym. Mam nadzieję, że ten Wam się spodobał. Jeżeli tak, oczywiście będę Wam bardzo wdzięczna za skomentowanie oraz ocenienie go. A my się słyszymy już niedługo, także do usłyszenia. No i cześć!